Hej! Ja i moja żona robimy kwatery pracownicze, to znaczy mamy domy i, i mamy w podnajmie domy i jako właściciele, które wynajmujemy następnie pracownikom. Natomiast to nie jest to, co większość zdecydowana osób myśli o kwaterach pracowniczych. To nie jest ta działalność. Dlatego, że jak sprawdziłem w internecie, jak rozmawiałem z ludźmi, to większość osób wyobraża sobie, że prowadzenie domu na kwatery pracownicze to jest prowadzenie hostelu, czyli działalność hotelarska, w której trzeba zadbać o proces bukowania, czyli księgowania tych wizyt, rejestracji na miejscu, sprzątania pokoi, zmiany pościeli, organizowanie przynajmniej śniadania, później jeszcze zarządzanie problemami klientów i jakimiś szczególnymi życzeniami, wydawanie kluczy, tego typu rzeczy. Czyli to jest cała działalność gospodarcza. Natomiast my się tym kompletnie nie zajmujemy i nie mam na myśli tego, że zatrudniamy człowieka, który się tym wszystkim <laughs> za nas zajmuje, do czasu aż się rozchoruje, zwolni z pracy albo pojawi się taki problem, że i tak do nas zadzwoni i powie: o kurde, teraz to już nie wiem co robić, ja jestem tylko pracownikiem, weźcie, musicie mi powiedzieć co zrobić, bo sąsiad zwariował. <laughs> Coś takiego. Różne są przypadki. Także nie, my w ogóle tak nie robimy, nie działamy na, te, na takich zasadach, tylko zamiast tego, no właśnie, my wynajmujemy dom na, dla czterdziestu pracowników i zajmuje nam to tyle czasu i tyle odpowiedzialności za tym stoi, co wynajęcie jednej kawalerki. To znaczy, że mamy bardzo, bardzo mało czasu, który poświęcamy i odpowiedzialności. I teraz, dlaczego w ogóle mówię o tych kwaterach? Dlatego, że one dają nam całkiem niezłą rentowność. Od trzynastu i pół do dziewiętnastu i trzy procent w zależności od tego, który dom wybierzemy. I ta rentowność jest dużo powyżej rentowności domów. Jeżeli chodzi o mieszkania, to nasze rentowności średnie krajowe to jest chyba trzy przecinek trzy procent, jak dobrze pamiętam, teraz widzę średnią na, na, w tabelce. Najgorzej jest w Krakowie, najlepiej jest w Częstochowie, ale to jest nieistotne. Chodzi mi o to, że domy są inne. Domy, jeżeli chcemy wynająć cały dom jednorodzinny dla rodziny, czyli niby tak jak to jest planowane, to mamy o wiele gorszą rentowność. Mamy domy, które są wynajmowane dla rodzin. I teraz możecie sobie wybrać dowolny dom, zobaczyć sami. Ja nie mogę, nie chcę za bardzo pokazywać w tym momencie ogłoszeń, bo one się zmieniają i są czyjeś z numerem telefonu. Nie chcę tego robić, ale poszukajcie sobie i zobaczycie, że domy, tak porównacie cenę kupna do ceny najmu, to wychodzi po prostu szaleństwo. Kompletnie nie opłaca się kupować domów, o wiele bardziej opłaca się je wynajmować dla rodziny. Natomiast inna sytuacja jest z wynajmem dla pracowników, dlatego że domy no, bardzo szybko niszczeją przede wszystkim. Można mieć problemy z sąsiadami. Jeżeli źle się zarządza takim domem, no to po prostu ci pracownicy, ci ludzie, którzy mieszkają na kwaterach, no to oni potrafią robić również szkody sąsiadom. Także ludzie nie chcą tego, nie chcą, żeby bardzo szybko zużywał się ich dom. Dlatego dochodzi do takiego absurdu, że mamy bardzo przepięknie wyremontowany dom, który jest wystawiony na wynajem powiedzmy za trzy tysiące złotych i dokładnie obok jest dom, który jest no, w słabym stanie i jest wystawiony za dziesięć tysięcy złotych. To już możecie sobie wyobrazić, jak wygląda rentowność na obu domach. Nieważne ile kosztują, tylko jaka jest różnica między nimi. Prowadzenie hostelu to jest działalność gospodarcza na trzy fajerki. I jeżeli ktoś prowadzi hostel skutecznie, czyli ma dobre reklamy i ludzie później piszą pozytywne komentarze i dba o to wszystko, to może prawdopodobnie zarobić nawet więcej niż dwadzieścia procent rocznie, bo to jest po prostu działalność gospodarcza, a na działalności to raczej jest tak, że można podwoić kapitał rocznie. To by było raczej normalne. Natomiast ja mówię cały czas o najmie, czyli o formie inwestycji. My nawiązujemy relacje z innymi firmami, które mają pracowników i wynajmujemy tylko tym firmom. One są odpowiedzialne nie tylko za to, kto tam jest w środku, ale też ci pracownicy, którzy są w środku, oni wiedzą, że jakby wynajmują to od kogoś, kto jednocześnie daje im pracę, co daje podwójne zabezpieczenie, bo jeżeli on coś sknoci albo w pracy, albo na tym, w tej kwaterze, to wylatuje z obu miejsc. Dlatego oni są bardziej, o wiele lepiej się ich im wynajmuje niż ludziom na zwykłym hostelu, gdzie przybywają przeróżni ludzie z różnych części świata. Bardzo, bardzo, bardzo dokładnie wybieramy miejsca, w których kupujemy domy, gdzie wiemy, że jest dużo ośrodków takich, w których można by zatrudnić kogoś, kto by chciał mieszkać w kwaterze pracowniczej, a po drugie, gdzie tych ośrodków przybywa. Właśnie wiemy, że przybywają, właśnie się budują i tak dalej. Nie słyszałem, żeby ktoś miał rentowność lepszą niż inflacja. Nagrywam to w drugiej połowie stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego i mówię o najmie mieszkań i domów na cele mieszkaniowe. Wszyscy mają gorsze, więc faktycznie średnio się to opłaca. Natomiast najem na kwatery jest dużo, dużo powyżej inflacji. I wątpię, żeby inflacja przebiła takie rentowności dwucyfrowe, jakie uzyskujemy na domach. To się po prostu opłaca. Dlatego mo-, można mieć nawet powyżej dwudziestu procent. Spokojnie można uzyskać takie rentowności, jeżeli inwestuje się w pewnych lokalizacjach w Polsce. Ja, ja preferuję akurat aglomerację warszawską, ale można uzyskiwać takie. Natomiast oczywiście jak się to ustawi, to jest proste jak wynajem mieszkania, ale żeby to ustawić prawidłowo, żeby nawiązać relację biznes to biznes, to jest, słuchajcie, co innego niż wynajem mieszkań. Dlatego ja i Agnieszka organizujemy szkolenie, na które serdecznie zapraszamy. Będzie za niecałe dwa tygodnie, jak to nagrywam. I oczywiście link będzie w opisie. Także wychodzicie ze szkolenia, macie pełną wiedzę. Wszystko będzie tam krok po kroku przedstawione i możecie kupować domy na najem na rentowności na przykład dziewiętnaście procent. Zapraszam i subskrybujcie ten kanał. Cześć!